Cześć! Wielu z Was zastanawia się pewnie, co można robić w trakcie ogarniającej nas nudy. Możemy na przykład, jak ten tutaj kocur, położyć się i nic nie robić, a albo jak ten kocur, położyć się i nic nie robić. Hm. Ja preferuję trochę bardziej aktywne działanie, na przykład w postaci takich puzli. Tych puzli mamy tutaj, jak widać, dwa tysiące. Jak ja zabieram się za taką robotę? Zaczynam od tego, że otwieram pudełko, po czym szukam wśród tego pudełka i wśród wszystkich tych puzli takiego, który swoim kształtem będzie pasował do narożnika całej mapy. Może to chwilę zająć, ale wraz z moją komisją puzzlowską dojdziemy do tego i zaraz, zaraz powinniśmy znaleźć chociażby jeden z tych puzli. Dajcie mi chwilę. Dobra, słuchajcie, yy, przeszukałem całe pudełko i wychodzi na to, że nie ma żadnego narożnego puzla. Wychodzi na to, że będę musiał przeliczyć, czy jest ich dokładnie dwa tysiące. Dobra, ja zbieram swoją mm, puzzlowską e, mm, komisję i zabieramy się co? Do, do liczenia. Tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, okej. Pięć, sześć, pięćset dwadzieścia cztery, pięćset dwadzieścia pięć, pięćset dwadzieścia sześć, pięćset dwadzieścia siedem i osiem, tysiąc sto dwadzieścia dziewięć, tysiąc sto trzydzieści, tysiąc dwieście trzydzieści osiem, tysiąc dwieście trzydzieści dziewięć, tysiąc dwieście czterdzieści, tysiąc dwieście czterdzieści jeden, tysiąc dwieście czterdzieści dwa, tysiąc dwieście czterdzieści trzy, tysiąc dwieście czterdzieści, tysiąc siedemset pięćdziesiąt trzy. Wiecie co? Ja, ja muszę się tylko czegoś napić i wracamy do, do liczenia. Dajcie mi, dajcie mi chwilę. Okej. Łyk wody i możemy zabierać się dalej za robotę. Czekajcie. Czekaj. Tysiąc, tysiąc, dwie, tysiąc. No nie, dobra. No to, no to, no to jeszcze, jeszcze raz. Słuchajcie, zbliżam się do końca i wychodzi, że brakuje czterech puzli. Ten jest tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć.
Zatem <clears throat> pół dnia zleciało mi na przygotowywaniu się do układania puzli, ale wychodzi na to, że jest to jeden z lepszych sposobów na to, jak, jak zabić nudę. Także <clears throat> proponuję w ramach rozrywki zajęcie się na przykład liczeniem e, ziarenek ryżu. No, mam tu zajęcie na drugą połowę dnia. Dobra, do zobaczenia.